Zapraszamy do
Zamościa!
Zamość to perła renesansu na skalę światową.
Jest nazywany także Padwą Północy. Jest wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO.
Panoramę Zamościa najlepiej oglądać z dzwonnicy katedry.
Nasze miasto jest również nazywane miastem Arkad.
Ośrodek kulturalny, edukacyjny i turystyczny.
Stolica Roztocza.
To miasto założone ponad 450 lat temu przez Jana Zamoyskiego.
To miasto idealne. To nasze miasto! To Zamość!
To potężna, warowna twierdza.
Sercem życia kulturalnego jest Rynek Wielki, który w lecie staje się największą sceną miasta.
Znajdują tu się też muzea, galerie i liczne kawiarnie.
To miasto, gdzie odbywają się liczne imprezy.
Lato teatralne,
Eurofolk,
Jarmark Hetmański,
Dni Kultury Włoskiej
i rekonstrukcja wydarzeń historycznych.
Na polecenie Zamoyskiego miasto zostało zaprojektowane przez włoskiego renesansowego architekta Bernardo Moranda.
Obaj stworzyli miasto niepowtarzalne, wielonarodowościowe. Dzisiaj to również miasto dla wszystkich. Naprawdę warto je zwiedzić i lepiej poznać.
Wszystkie drogi prowadzą do Zamościa.
Starówka otacza system fortyfikacji z bramami i bastionami.
W jednym z nich znajduje się jazzowy klub muzyczny. Jan Zamoyski założył drugą po krakowskiej uczelnię wyższą w Polsce.
Obecnie w budynku Akademii Zamojskiej mieści się liceum.
W Zamościu jest kilka wyższych uczelni.
Mamy gdzie kontynuować edukację.
Mamy też gdzie popływać.
Mamy też gdzie uprawiać sporty.
Jedynie w południowo-wschodniej Polsce mamy zoo.
Są tutaj misie, małpy, wielbłąd, lwy, lamy, krokodyle, piękne bajeczne pawilony.
Zamość jest idealny nie tylko pod względem architektury. Jest idealny dla nas.
Ani za małe, po prostu nasze.
ani za duże,
Zapraszamy do Zamościa!
U nas jest najpiękniej!